Witam. Dzisiaj mam do posegregowania narzędzia i to, co jest w skrzynce narzędziowej. Oprócz tego musiałem zrobić taki pojemnik na druty miedziane i czystą miedź, taka miedź z, ze szyn na przykład. W drugim pojemniku mam linki, taki niesort, mówią na to na skupie niesort miedzi, a tutaj będzie sam drut i może jak mi się uzbiera cały pojemnik, to wyślę do Metaleo i taki mam plan. Ale dzisiaj skrzynka narzędziowa. Tu jest wszystko z różnych prac elektrycznych zostało. To jeszcze jest do wykorzystania, ta szyna. Także wszystko muszę wysypać i posegregować. Dobra, zobaczycie pod koniec, ile z tej skrzynki udało mu się yy, odzyskać miedzi. Wysypię z powrotem, yy, włożę tutaj narzędzia te, które mi są potrzebne do pracy. No na przykład do ściągania izolacji. Ja nie wiem, dlaczego tutaj mam aż yy, trzy, trzy narzędzia do izolacji.
Finał jest taki. Zobaczcie, ile miedzi. dwieście gram. dwieście osiemdziesiąt pięć, ale nie yy, wytarowałem tego pojemnika, on ma gdzieś około sto gram. A tu są bardzo drobne końcówki. Także oj, takie nawet z płyty indukcyjnej.
mostki. O, w ten sposób wam pokażę. To są mostki. Także to od razu do pojemnika sto gram. Także tyle jest ze skrzynki narzędziowej, gdzie trzymam narzędzia. Zaraz zobaczymy. sto gram, tak jak mówiłem. Także yy, dwieście gram było tej miedzi. I ostatnio to, wam, to co wam mówiłem o narzędziach. Miałem taki śrubokręt i już zniszczony. Próbowałem go wyprostować i to z tej drewnianej rączki mi się to urwało. A już jak jest jakiś porządny śrubokręt znanej firmy, no to to już jest nie do wyrwania, raczej, raczej się zegnie yy, niż coś takiego się wyrwie z rączki. No i wiadomo, trochę stalowych śrub, kostki te są do wykorzystania, bezpieczniki też, trochę mosiądzu, ale to, to jest bardzo mało. I też y, trochę śrubek y, takich, mm, to może od razu do stali. E, trochę śrubek było i nakrętek e, miedzianych. E, nie miedzianych, nierdzewnych, o tak. Dobra. Dzięki za uwagę. Jeszcze ściągnę tą tylko tulejkę z tego śrubokręta, bo tu okucie było stalowe. Dobra, do następnego razu.